Czy można zarabiać na rynkach finansowych? No wiesz, niezależnie od tego, czy jest hossa, czy bessa, albo nawet w trakcie jakichś krachów, tych czarnych łabędzi.
Hmm, dobre pytanie na początek.
Wyobraźmy sobie strategię, która nie zgaduje, co będzie, tylko płynie z falą rynkową. To jest właśnie idea trend following, podążania za trendem.
Mhm.
I jak mówił Richard Feynman, chodzi o to, żeby pokazać całą sytuację, żeby każdy mógł sobie wyrobić zdanie. I to jest nasz cel dzisiaj.
Dokładnie.
Nasza dzisiejsza taka pogłębiona rozmowa oprze się na fragmentach książki Michaela Covela Trend Following. Mamy piąte wydanie.
Tak, to solidne źródło.
Skupimy się na tym, co najważniejsze, dane, przykłady, te fundamentalne zasady tej metody.
Czyli konkret.
Tak. Nasza misja to zrozumieć istotę podążania za trendem. Przejrzyjmy wyniki, zobaczymy, jak to działa w praktyce.
Dotkniemy też tych trudniejszych tematów, jak spadki kapitału, no i dywersyfikacja.
Właśnie. Chcemy wyciągnąć te perełki bez przytłaczania szczegółami technicznymi.
Samo sedno.
Okej, no to zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest to całe podążanie za trendem? Wygląda na to, że nie chodzi o przewidywanie, gdzie rynek pójdzie.
Nie, absolutnie nie. Ani o wycenę prawdziwej wartości.
Chodzi bardziej o reakcję na to, co się dzieje. Płynięcie z falą.
Dokładnie tak. Covel cytuje Campbell and Company, którzy mówią, że ich metody nie mają na celu określania wartości, ale generują bezwzględne stopy zwrotu, w miarę konsekwentnie.
Brzmi prosto. Ale czy na pewno takie jest?
No właśnie, to jest fundamentalna zmiana myślenia. Zamiast pytać, co się stanie, trend follower pyta, co się dzieje, reaguje na cenę.
Trochę jak sportowiec.
Tak, Covel przytacza Larry'ego Birda. Widzę sytuację na boisku i reaguję. Albo Jesse Livermore, który już dawno temu pisał o kupowaniu, gdy akcje biją nowe szczyty w trendzie.
Czyli nie zgadł, gdzie będzie szczyt.
Nie, po prostu podążał. William Dunnigan mówił o pomiarze kierunku trendu, o takiej bezwładności. Alfred Coles pływanie z prądem. Kluczowy jest proces reagowania, nie prognoza.
Dobra, a jak to, powiedzmy, wygląda w praktyce? Książka pokazuje jakieś przykłady?
Tak, są wykresy. Weźmy przykład Dan Capital na jenie japońskim, gdzieś w latach dziewięćdziesiątych.
Okej.
Widać tam wyraźny mocny ruch. Najpierw w dół, potem w górę. System najpierw otwiera pozycję krótką, zarabia na spadku.
Aha.
Kiedy trend się odwraca, system zamyka tego shorta i wchodzi na długo. Łapie sporą część ruchu w górę.
Brzmi super, ale pewnie nie zawsze tak jest.
No właśnie nie. Jest też inny przykład, też Dan Capital na funcie brytyjskim. I tam rynek jest zupełnie inny.
Czyli?
Taki poszarpany.
Krótkie, gwałtowne ruchy w obie strony. Cena idzie trochę w górę, system wchodzi na long.
A rynek zaraz zawraca.
Dokładnie, pozycja zamknięta ze stratą. Może system otwiera shorta i znowu zmiana kierunku. I tak w kółko.
Czyli seria małych strat. To pokazuje, że to nie jest jakiś magiczny system.
Absolutnie. Ma problemy na rynkach bez wyraźnego kierunku.
Podobne rzeczy widać też na przykładach transakcji Johna Henry'ego, prawda? Na randzie czy jenie. Widać długie trendy i pozycje, które za nimi podążają.
Tak, dokładnie. I co ciekawe, Covel podkreśla, że tu nie chodzi o złapanie idealnego dołka i sprzedaż na szczycie.
Nie. A o co?
Porównuje to do wycinania środkowej, najlepszej części mięsa z trendu. Zarobić na głównej fali, akceptując, że ominie się początek i koniec.
To zupełnie inne podejście niż bycie prorokiem.
Zdecydowanie.
No dobrze. Filozofia brzmi sensownie. Przykłady pokazują, że raz działa świetnie, raz gorzej. Ale teraz robi się naprawdę ciekawy. Jakie są realne, długoterminowe wyniki? Czy to się opłaca?
No właśnie, spójrzmy na dane.
Weźmy Winton Futures Fund. Wyniki roczne. No, spora zmienność. Był super rok dwa tysiące ósmy, ponad dwadzieścia procent zysku.
Ale był też dwa tysiące dwunasty ze stratą ponad trzy procent.
I wiele lat z wynikami jednocyfrowymi. Raz plus, raz minus. To nie jest gładka jazda w górę.
Zdecydowanie nie.
Albo ten Dunn Capital Management. Jeszcze bardziej. Dramatycznie. W dwa tysiące ósmym zarobili ponad pięćdziesiąt jeden procent, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Niesamowite liczby. Ale trzeba pamiętać o drugiej stronie medalu.
No właśnie. Straty też były bolesne. Ponad szesnaście procent w dwa tysiące piątym, prawie dziewiętnaście procent w dwa tysiące dwunastym.
Auć.
Mimo to ten długoterminowy wykres, który Covel pokazuje, no, sugeruje imponujący wzrost kapitału przez dekady. Ale te spadki, trzeba mieć nerwy ze stali.
Oj tak.
Jest też przykład Campbell and Company. Ten ich wykres z tysiącem dolarów od lat osiemdziesiątych robi wrażenie. I dane sugerują jakąś konsekwencję w długim terminie.
Tak, że przez większość okresów pięcioletnich strategia była zyskowna.
To chyba podkreśla, że kluczowe jest to długie spojrzenie. I żeby nie panikować przy spadkach. Ta gruntowna wiedza, żeby się nie dać przytłoczyć chwilowymi porażkami.
Mhm. I co ciekawe, jak analizujemy te dane, pojawia się ważna koncepcja. Bezwzględne stopy zwrotu. Absolute returns.
Czyli?
Covel pokazuje wyniki takich tuzów jak Eckhart czy Dunn. Średnio rocznie w analizowanych okresach, wiesz, dwadzieścia do trzydziestu procent i więcej.
Ich celem jest zysk, niezależnie od tego, co robi S and P pięćset czy inny indeks.
Aha, czyli nie próbują pobić benchmarku, tylko zarobić kasę w każdych warunkach.
Dokładnie. To ich odróżnia od większości funduszy.
Ale sam zwrot to nie wszystko, prawda? Jest jeszcze ryzyko.
Oczywiście. I tu wchodzi wskaźnik Sharpe'a. Mówiąc prosto, mierzy, jak efektywnie zarządzający generuje zyski w stosunku do podjętego ryzyka.
Im wyższy, tym lepiej.
Teoretycznie tak. Więcej zysku na jednostkę ryzyka. Bardziej gładka droga do celu. Covel pokazuje, że różni menedżerowie mają różne wskaźniki Sharpe'a.
Czyli niektórzy mogą mieć wysokie zwroty, ale przy ogromnej zmienności, a inni mniej, ale stabilniej.
Właśnie tak. Jest też wspomniany wskaźnik O D R, ofensywno-defensywny.
Co on pokazuje?
Porównuje średnie zyski w dobrych miesiącach do średnich strat w złych. Wysoki O D R sugeruje, że zarządzający umie mocno zarobić, gdy strategia działa, i ograniczyć straty, gdy rynek jest zły. Taka asymetria.
Prowadzi nas prosto do tematu, który chyba najbardziej boli inwestorów. Obsunięć kapitału, drawdownów. Mówiłyśmy o latach ze stratami minus osiemnaście procent, minus dziewiętnaście procent.
To nie teoria, to rzeczywistość. Covel cytuje Buffetta. Jeśli nie możesz patrzeć, jak twoje akcje spadają o pięćdziesiąt procent bez paniki, nie powinieneś być na giełdzie.
Co ciekawe, sam fundusz Buffetta, Berkshire Hathaway, też miał spadki rzędu trzydziestu siedmiu, czterdziestu dziewięciu, nawet pięćdziesięciu jeden procent.
Dokładnie. Wygląda na to, że duże spadki są częścią gry nawet dla najlepszych strategii długoterminowych, w tym trend following.
Absolutnie. A znaczenie tych drawdownów jest kluczowe. Prosta matematyka. Spadek o pięćdziesiąt procent wymaga sto procent zysku, żeby tylko wyjść na zero.
To daje do myślenia i pokazuje, dlaczego zarządzanie ryzykiem jest tu tak fundamentalne. Podoba mi się ta transparentność Dan Capital. Mówią wprost inwestorom, były takie straty, jeśli nie jesteś gotów tego przeżyć.
To nie jest portfel dla ciebie. Bez owijania w bawełnę.
Tak. Budują realistyczne oczekiwania.
Jest tu też mocny aspekt psychologiczny. Covel cytuje Toma Bassau, który mówi, że nie wyobraża sobie siedzenia i patrzenia, jak portfel kupi trzymaj spada o czterdzieści osiem procent.
Z drugiej strony są ostrzeżenia, jak od Eclipse Capital. Nie zmieniaj systemu po jednym słabym roku, bo pewnie zadziałałby w następnym.
To brzmi jak ciągłe balansowanie, dyscyplina kontra strach. Jak oni sobie z tym radzą? Jakie są techniki?
Książka opisuje konkretne techniki zarządzania ryzykiem. To rdzeń tej strategii.
Jedna z najważniejszych to określanie wielkości pozycji.
Czyli ile inwestują w jedną transakcję.
Tak, ale nie chodzi o stałą kwotę. Wielu stosuje podejście oparte na ryzyko. Obliczają wielkość pozycji tak, żeby potencjalna strata, jeśli rynek pójdzie przeciwko nim i trafi stop loss, stanowiła mały z góry ustalony procent całego kapitału.
Czyli ryzykują na przykład tylko jeden procent kapitału na transakcję, niezależnie czy kupują coś drogiego czy taniego.
Dokładnie. Bruce Kovner, cytowany przez Covela, mówi, że początkujący ryzykują pięć dziesięć razy za dużo. Trend followerzy starają się tego unikać.
A co z całym portfelem?
Ważne jest też zarządzanie całkowitym ryzykiem portfela, czasem nazywane portfolio hit. Kontrola łącznego ryzyka ze wszystkich otwartych pozycji. Covel wspomina też o formule Kelly'ego.
Co to takiego?
Matematyczne podejście do znalezienia optymalnej wielkości pozycji, taki balans między potencjalnym zyskiem a ryzykiem bankructwa. Żeby nie ryzykować za mało, ale i nie za dużo.
Skoro wielu z nich stosuje podobne zasady, reagowanie na cenę, trend, zarządzanie ryzykiem, to co ich różni? Czemu wyniki nie są identyczne?
Covel daje ciekawą odpowiedź. Mówi, że dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt największych trend followerów zarobią na tych samych dużych trendach, ale to, co ich różni, to
Zarządzanie portfelem i ryzykiem.
dokładnie, na jakich rynkach działają, jakie systemy, jak precyzyjnie zarządzają ryzykiem, jak budują portfel.
A jak to wygląda w szerszym kontekście? Czy te strategie są jakoś powiązane ze sobą albo z resztą rynku? Mówimy o korelacji.
Tak, dochodzimy do korelacji. Dane w książce pokazują, że wyniki różnych funduszy trend following są ze sobą dodatnio skorelowane. Często sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent.
Czyli często zarabiają lub tracą w podobnych okresach, bo łapią te same globalne trendy.
Właśnie, ale korelacja nie jest idealna ze względu na te różnice w implementacji. Wspomniani są też żółwie. Ich strategie też były skorelowane, ale nie w stu procentach.
A co z korelacją do tradycyjnych rynków jak akcje S and P pięćset?
Tu jest coś kluczowego. Ta korelacja jest często bardzo niska, czasem nawet ujemna.
Naprawdę?
Tak, dla funduszy A Q R, Aspect, D A N, dane historyczne sugerują korelację bliską zera lub lekko negatywną.
Co to oznacza w praktyce dla kogoś, kto inwestuje?
To znaczy, że te strategie często zachowują się inaczej niż rynek akcji. Kiedy akcje spadają, one mogą rosnąć lub odwrotnie, albo iść w tym samym kierunku. Ta niska korelacja czyni je potencjalnie cennym narzędziem dywersyfikacji.
Czyli mogą poprawić portfel.
Liczne badania cytowane przez Covela sugerują, że dodanie trwal managed futures, gdzie często dominuje trend following, do portfela akcji i obligacji może potencjalnie obniżyć jego zmienność i poprawić stosunek zysku do ryzyka, ten wskaźnik Sharpe'a.
A w trudnych czasach, kryzysach?
Mogą pomóc ograniczyć ryzyko dużych strat.
Ta idea granicy efektywności pokazuje, jak dodanie takiej niekorelowanej strategii może poprawić profil ryzyka i zwrotu całego portfela.
Czyli działają jak poduszka powietrzna, gdy tradycyjne inwestycje zawodzą.
Można tak powiedzieć. Ta zdolność do generowania zysków, albo przynajmniej ograniczania strat w trudnych czasach, czasem nazywana alfą kryzysową, to jedna z głównych zalet.
Są na to przykłady?
Tak, historyczne. Dobre wyniki w dwa tysiące drugim roku po bańce internetowej, w dwa tysiące ósmym podczas globalnego kryzysu, czy nawet kryzys L T C M w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Trend followerzy często dobrze sobie radzą, gdy jest duża zmienność i silne trendy w górę czy w dół.
Czyli dokładnie wtedy, gdy kup i trzymaj cierpi najbardziej.
Właśnie. Jak ujął to John W. Henry, nieefektywności rynkowe mogą być wykorzystane poprzez kombinację wykrywania trendów i zarządzania ryzykiem.
Fascynujące. A jak to wygląda w jeszcze szerszej perspektywie? Może historycznej, na przestrzeni stuleci? Czy to nowy wynalazek?
Covel cytuje badania, które próbują odtworzyć wyniki tej strategii na danych sięgających setek lat wstecz, nawet do trzynastego wieku.
Wow.
Oczywiście trzeba do tego podchodzić ostrożnie, ale wyniki są intrygujące. Sugerują, że historycznie strategia przynosiła dodatnie zwroty średnio kilkanaście procent rocznie, przy zarządzalnej zmienności i wysokim szarpie.
I działało to na różnych rynkach?
Wygląda na to, że tak. Surowce, waluty, obligacje, nawet indeksy akcji. I w różnych warunkach makro. Inflacja, stopy procentowe.
Niesamowite.
Jest też opisane ciekawe zjawisko. Uśmiech C T A. C T A to doradcy handlujący na rynkach terminowych, często stosujący trend following.
Na czym polega ten uśmiech?
Analiza pokazuje, że te strategie radzą sobie dobrze, gdy rynki akcji mocno rosną, prawy kraniec uśmiechu, i gdy mocno spadają, lewy kraniec. Najsłabiej jest na rynkach idących w bok, bez trendu, środek.
To potwierdza ich naturę. Potrzebują trendu, nieważne w którą stronę.
Dokładnie.
A jak ta strategia ewoluowała? Czy dzisiaj działa tak samo? Rynki się zmieniają, technologia idzie do przodu?
Prawda. Covel porusza ten temat, cytuje badania Aspect Capital, które sugerują, że usprawnienia, lepsze dane, algorytmy, konstrukcja portfela mogą poprawić wyniki w stosunku do prostych, starych modeli.
Czyli strategia się rozwija.
Tak. Inne badania pokazują, że sam mechanizm łapania trendów działa podobnie na rynkach spot i futures. Covel nie unika też dyskusji o nowszych wynikach. W latach przed publikacją książki mogły wydawać się mniej spektakularne.
Były jakieś sugestie, że coś przestało działać?
Pojawiały się głosy o spłaszczeniu wyników, czy że bardzo krótkoterminowe strategie trendowe mogą mieć problemy, Ale długoterminowe dane wciąż podkreślają odporność strategii o dłuższym horyzoncie.
Czyli obraz nie jest jednolity.
Jest też wspomniane badanie o interakcji strategii carry i trend, jak te czynniki współgrają. Wygląda na to, że strategia wciąż ewoluuje, dostosowuje się.
Okej, podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, na podstawie książki Covela. Podążanie za trendem to strategia reaktywna, nieprognostyczna.
Mhm. Skupia się na łapaniu dużych ruchów, akceptując, że ominie się początki i końce.
Wiąże się to historycznie ze sporą zmiennością i bolesnymi spadkami kapitału.
Dlatego kluczowe są dywersyfikacja i rygorystyczne zarządzanie ryzykiem.
Dane historyczne sugerują długoterminową skuteczność, często w okresach kryzysów. Wniosek. To nie jest łatwa droga ani magiczna recepta.
Żelazna dyscyplina, jak mówił John Henry. Długowieczność mierzy się dyscypliną.
I akceptacja zmienności.
Tak. I warto pamiętać, dlaczego to może działać, nieefektywności rynków, psychologia tłumu, no i słowa Howarda Marksa. Nie ma faktów dotyczących przyszłości, są tylko opinie. Trend following stara się bazować na faktach, czyli na cenie tu i teraz.
Na koniec zostawmy naszych słuchaczy z jedną myślą. Książka wspomina o kurtozie, tych grubych ogonach w rozkładach rynkowych.
Czyli że ekstremalne zdarzenia, duże trendy, krachy zdarzają się częściej, niż sugeruje model normalny, ten dzwon Gaussa.
Właśnie. Jeśli rynki nie są normalne, tylko podatne na te ekstrema, to czy strategia zaprojektowana specjalnie, by te duże ruchy łapać?
Nie ma fundamentalnej przewagi nad podejściami zakładającymi, że rynek jest bardziej grzeczny i przewidywalny.
Dokładnie. To pytanie pozostawiamy już do indywidualnych przemyśleń.